Wyszukiwanie hasła do sieci bezprzewodowej w urządzeniu z systemem Android. Hasło do sieci bezprzewodowej lub kod PIN jest często niezbędny do podłączenia drukarki lub innego rodzaju urządzenia bezprzewodowego z siecią Wi-Fi. Można skorzystać z funkcji Udostępnij sieć Wi-Fi w celu znalezienia hasła do sieci bezprzewodowej w urządzeniu z systemem operacyjnym Android w wersji dziesięć lub nowszej. Uwaga! W zależności od marki urządzenia i wersji systemu Android, ilustracje przedstawione w tym filmie mogą różnić się od tych, które będą widoczne w Twoim urządzeniu. W Twoim urządzeniu mobilnym w sekcji Ustawienia otwórz menu Wi-Fi, a następnie dotknij opcji Zapisane sieci. Wybierz sieć z listy. Dotknij pozycji Udostępnij, a następnie wprowadź hasło lub kod PIN. Odszukaj hasło Wi-Fi pod kodem Q R. Jeśli w Twoim urządzeniu hasło do Wi-Fi nie jest wyświetlane pod kodem Q R, zalecamy skontaktowanie się z dostawcą usług internetowych, inaczej I S P, w celu odzyskania hasła do sieci Wi-Fi. Kliknij kartę listy odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy H P w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy H P.